Cześć. Witamy na kanale Życiowe Ścieżki. Miłego oglądania. Ludwik poznał tę jedyną po trzydziestce. Nareszcie, powiedziała mama, ocierając łzy szczęścia z twarzy. Myślałam, że nigdy się nie doczekam. Kiedy się ożenisz? Kiedy mnie do niej przyprowadzisz? Ludwik mieszkał w innym mieście. Wyjechał sam, chciał niezależności, nie chciał odpowiedzialności. Wtedy sam nie zdawał sobie z tego sprawy, ale bardzo chciał wyjechać z domu. Rzecz w tym, że Ludwik był najstarszym dzieckiem w rodzinie i większość prac w domu i ogrodzie zawsze spoczywała na nim. Ludwik, posprzątaj! Ludwik, dopilnuj! Ludwik, nakarm! Ludwik, nie zapomnij! Ludwiku, jesteś najstarszy, jesteś odpowiedzialny. Mężczyzna wciąż pamiętał te słowa, czuł nawet lekkie drgawki. Opuścił więc dom przy pierwszej nadarzającej się okazji. Zaraz po wojsku zaczął pracę w małym biurze na obrzeżach miasta. Kupił mieszkanie i życie płynęło miarowo. Nikt go nie popędzał, nie zmuszał, nie musiał się nikim opiekować. A on nie chciał mieć rodziny. Oczywiście spotykał się z dziewczynami, ale nic poważnego. Od razu je ostrzegał. Żadnej odpowiedzialności. Kobiety go rozumiały i niczego od niego nie wymagały. Młodsze rodzeństwo miało już własne rodziny. Mieli dzieci, ale Ludwikowi nie spieszyło się do ich posiadania. Rodzice już żartowali, że pozostanie kawalerem. Ale za żartami zawsze kryły się zmartwienia. Martwili się, nawet w niektórych momentach obwiniali się, że najstarszy syn jest samotny. Ale kiedy poznał Justynę, wszystko się zmieniło. Ludwik od razu zrozumiał, że z nią chce przeżyć całe swoje życie. Justyna miała 40 lat, gdy się poznali. 2 rozwody, dwójka dzieci na karku. Najstarsze ma 18 lat, najmłodsza córka zaledwie 5. Samowystarczalna, piękna i zabawna. Takiej Ludwik nigdy nie spotkał. Nie spotkali się na długo. Po 2 tygodniach Ludwik zaproponował wspólne zamieszkanie, a kobieta zgodziła się bez wahania. Minął kolejny miesiąc. Ludwik opowiedział matce przez telefon o swoim szczęściu. Mamo, chcę się jej oświadczyć. Najpierw się oświadczmy, a potem się zapoznamy. Ale mamo, chcę jej od razu powiedzieć, że ma dziecko. Mężczyzna postanowił ukryć najstarsze dziecko, mówiąc tylko o najmłodszej córce. Córka ma 5 lat, ale dziecko to nie wyrok. Najważniejsze, że jesteś szczęśliwa. Szczęśliwa, tak mówiła mama. Ludwik sam był szczęśliwy. W wejściu słychać było radosne okrzyki Heleny, córki Justyny. Ludwik obrócił pudełko w dłoniach i schował do kieszeni. To musi być niespodzianka. Wujek Ludwik! Krzyknęła wesoło dziewczynka, wbiegając do mieszkania. Ludwik już na nie czekał. Na jego twarzy gościł uśmiech. Przytulił dziewczynkę, wziął ją na ręce i obrócił wokół własnej osi.
Justyna, oglądając to zdjęcie, uśmiechała się w przedpokoju. Uważała się za szczęściarę. Ludwik odstawił Helenę na ziemię. Poczekaj chwilę, powiedział, wyciągając pierścionek i podając go kobiecie. Justyna oczywiście się zgodziła. Ale teraz możesz poznać rodziców, powiedział mężczyzna. Wyjeżdżamy na weekend? Mama bardzo chce cię poznać. Właśnie z nią rozmawiałam. Justyna była trochę zakłopotana. Nie, nie była nieśmiałą kobietą. Po prostu nie wiedziała, jak jego bliscy zareagują na jej dzieci. Może ja powinnam? Zapytała niepewnie. Ludwik, zdając sobie sprawę, czym martwi się panna młoda, natychmiast pospieszył ją uspokoić. Czy to z powodu Heleny? Mama wie o wszystkim, powiedziałem jej. Cieszy się naszym szczęściem. Ludwik przytulił pannę młodą, było sielankowo. Rzadko spotyka się kogoś tak zgranego. Oni byli dla siebie stworzeni. Nawet zwykła codzienność, która zazwyczaj zjada miłość w małżeństwach, nie była przeszkodą. To jak? Wszyscy gotowi. Ludwik wziął torbę podróżną, w której zawczasu przygotowali prezenty dla wszystkich bliskich. Justyna podeszła do tego momentu bardzo ostrożnie, wybierając dla każdego z nich dzieci i dorosłych. Bardzo chciała zostać przyjęta do tej rodziny. Tak, jesteśmy już gotowi. Justyna uśmiechała się, ale w głębi serca bardzo się martwiła. Zdawała sobie sprawę, że nie tylko dziecko, ale i jego wiek może być przeszkodą dla rodziny. W końcu nie był mały. Ale Ludwik, jak i sama kobieta, nie zauważyli tej różnicy. A teraz Justyna miała nadzieję, że jej bliscy też tego nie zauważą. Kobieta jeszcze raz przejrzała się w lustrze, poprawiła włosy. Wyglądała dobrze. Bardzo dobrze jak na swoje 40 lat. Ludwik uśmiechnął się do niej. Dla niego była najlepsza. Podróż samochodem trwała nieco ponad 2 godziny. Wszyscy byli zmęczeni, szczególnie Helena. Podróż była dla niej bardzo ciężka. Miała czas na spanie, granie na telefonie, a nawet na głód. Do rodziców Ludwika dotarliśmy wieczorem. W oknach małego domku paliły się światła. Justyna była trochę zdenerwowana, ale Ludwik wziął ją za rękę i razem weszli do środka. Nareszcie, tak długo na ciebie czekaliśmy. Mama jako pierwsza wyszła przywitać parę. Jej uśmiechnięta twarz zmieniła się natychmiast, gdy spojrzała na Justynę. Mamo, poznaj moje córeczki, Justynkę i Helenkę. Cześć! Powiedziały jednocześnie Helena i Justyna. No cóż, głos mamy nie był już tak przyjazny. Skoro już tu jesteście, to wejdźcie. Wszyscy weszli do małego, ale bardzo przytulnego domku. Piękne, długie zasłony, mały kominek w salonie. Justyna rozejrzała się po pokoju zachwyconym wzrokiem. Ona też marzyła o własnym domu. Gdyby go miała, zrobiłaby dokładnie to samo. A kominek położyłem sam. Pochwalił się Ludwik i dodał. Jak będziemy mieli własny dom, to go jeszcze lepiej urządzimy. Justyna uśmiechnęła się do niego. W pokoju, w którym znajdował się również ojciec pana młodego, nastąpiła przerwa.
Wszyscy zebrani nie wiedzieli, co mają sobie powiedzieć. Napięcie najbardziej odczuwał Ludwik. Mamo, nakarmisz nas? My jesteśmy właściwie z drogi, powiedział to głośno, a mama nawet się wzdrygnęła. Oczywiście, oczywiście. Justyna, pomożesz mi? Justyna wstała i poszła za nim. Kuchnia też była bardzo przytulna. Sama wszystko wybierałaś? Kobieta zapytała przyszłą teściową. No coś sama, coś od męża, coś od dzieci. U was jest bardzo przytulnie. Domowa atmosfera, ciepło. Dziękuję, odpowiedziała przyszła teściowa, próbując się uśmiechnąć. Szybko jednak uśmiech zniknął z jej twarzy. Usiadła przy stole i pokazała Justynie, gdzie ma usiąść. Porozmawiajmy, gdy nasi mężczyźni odpoczną, powiedziała cicho przyszła teściowa. Od razu bądźmy szczerzy, Justyno. Przepraszam, że nazywam cię Justyną w twoim wieku. Ile masz lat? 40, jeśli to ma aż takie znaczenie, odpowiedziała Justyna. Nie wstydziła się swojego wieku. Widzisz? Ty mnie rozumiesz. Oczywiście, że to ważne. To bardzo ważne. Masz 40 lat. Przeżyłeś połowę swojego życia. Masz dziecko. Mówi przyszła teściowa. Dwójkę. Justyna przerwała jej. Ale tym bardziej powinnaś mieć dwójkę dzieci. Mój Ludwik nie ma dzieci. A on potrzebuje żony, która potrafi rodzić, wiesz? Nie martw się. Mogę mieć więcej. Jestem zdrowa. Nie mam żadnych problemów. No wiesz, po 40 nie każdy może rodzić, nawet zdrowy. Odpowiedziała mama pana młodego i natychmiast wstała. Szybko położyła wszystko na stole i zawołała panów do Heleny. Pozostałe 2 dni przebiegły mniej więcej tak samo. Mama nie mówiła otwarcie, że nie lubi synowej, ale zaczynała takie rozmowy. A jak można mieć wspólne zainteresowania, jeśli jest taka różnica wieku? Justyna pewnie chce więcej wakacji, a Ludwik jest jeszcze młody. Mamo, tak w ogóle to mamy dużo wspólnych zainteresowań, powiedział Ludwik i to była prawda. Bawili się świetnie, nigdy się nie nudzili, ani nawet nie milczeli. Tematy do rozmów zawsze się znalazły. Kobieta zacisnęła tylko usta. Nie podobało jej się, że oboje zachowywali się tak, jakby synowa była lubiana przez rodziców pana młodego, ale nie mogła przegapić rozmowy z synem. Poczekawszy więc, aż Justyna z córką wyjdą na zewnątrz, zatrzymała Ludwika na korytarzu. Synu, chciałam z tobą porozmawiać. Zaczęła, nie rozumiejąc, jak najlepiej skierować rozmowę, by syn się nie obraził. Przecież wcześniej kobieta nigdy nie ingerowała w związki dzieci i uważała, że to one same powinny wybierać, z kim chcą żyć. Dla przykładu, młodszy brat Ludwika ożenił się z sierotą, która nie miała żadnych krewnych. Nie dostała też mieszkania od państwa, a jedynie opłatę za media od matki z ogromnymi długami. Najmłodszy syn spłacał te długi za żonę, ale matka trzymała się od tego z daleka. Myślała, że sami to załatwią. Ich rodzina. I tutaj. Co to za rodzina, jeśli ona jest starsza od niego? I byłoby dobrze, gdyby on miał 20 lat, a ona 30. Przynajmniej miałaby wspólne dziecko. Inaczej okazuje się, że ona jest już stara, z dwójką dzieci.
Ludwik przyglądał się matce uważnie, widział, że ostatnio jest czymś przejęta, ale nie mógł zrozumieć czym. Przecież powiedział jej wcześniej przez telefon, że jego narzeczona jest brzemienna, a Ludwik widział nawet, że mama dobrze traktuje dziewczynę, mówi do niej czule, daje jej drobne prezenty. Dobrze, odparł i poszedł za mamą do kuchni. Mama zawsze miała tradycję rozmawiania tylko w kuchni, przy dużym stole z gorącą herbatą. Napiszę Justynie, żeby wyszła sama. Tak trzeba zrobić, odpowiedziała kobieta, parząc herbatę w małym szklanym czajniczku. Postawiła dwa kubki na pięknym obrusie, nalała aromatycznej herbaty i usiadła naprzeciwko syna. Ludwiku, myślę, że powinniśmy porozmawiać o tobie. Wiesz, że nie wtrącam się ze swoimi radami i wszystkich traktuję równo. Nie obchodzi mnie, czy twoja synowa ma pieniądze, majątek, a nawet dzieci. Ludwik uśmiechnął się. Cieszył się, że matka postanowiła go wesprzeć. Dziękuję, mamusiu. Mężczyzna wstał, podszedł do matki, przytulił ją i pocałował w policzek. Wiedziałem, że zawsze będziesz mnie wspierać. Poczekaj, Ludwiku. To nie wszystko. Nie o tym chciałem z tobą rozmawiać. Usiądź z powrotem. Ludwik usiadł i zaczął mówić pierwszy. Jeśli martwisz się, że będzie nam ciężko finansowo, to nie martw się. Moja pensja jest dobra. Moi byli mężowie przysyłają pieniądze na dzieci, chociaż te starsze nie mieszkają z nami. Są już dorosłe, radzą sobie same. Poza tym Justyna ma własne mieszkanie, które wynajmujemy, więc nie ma problemu. Mama chciała powiedzieć, co ją trapi, ale nie odważyła się. Syn patrzył na nią tak szczęśliwymi oczami, że postanowiła działać od drugiej strony. Dobrze, że o wszystkim pomyślałeś. Ty odpocznij w domu, a ja pójdę na spacer z Justyną. Przynajmniej trochę porozmawiam z przyszłą synową. Ludwik zgodził się i poszedł do pokoju ojca, a matka szybko się przygotowała i wyszła na dwór. No, poszłaś, mamo? Zapytał ojciec, gdy Ludwik wszedł do pokoju. Słyszałeś wszystko? Zapytał Ludwik, zdając sobie sprawę, że coś ewidentnie jest przed nim ukrywane. Nasze ściany są cienkie, więc wszystko słychać. Odpowiedział ojciec i wyłączył telewizor. Skoro matka nie mogła mi powiedzieć, to ja ci powiem. Był prostolinijnym człowiekiem, mówił to, co myślał. Twoja narzeczona jest dla ciebie trochę za stara. Nie sądzisz? Nie sądzę. I nie sądzę, żeby wiek był głównym wyznacznikiem. Mężczyzna odpowiedział sucho. Nie podobało mu się, że ojciec tak mówi. Ludwiku, jak myśmy cię wychowali? Myślałem, że jesteś normalny, a twoi bracia znaleźli normalne narzeczone. Ona za 10 lat będzie zgrzybiałą staruszką, a ty? Ja też nie jestem młody, tato. Co ty mówisz? Że mama jest zniedołężniałą staruszką? Oczywiście, że nie. Ale jest trochę inaczej. Jesteśmy w tym samym wieku, więc nie jest to tak zauważalne. Nie chcesz mieć własnego dziecka? Będziemy mieli dzieci.
Ludwik odpowiedział stanowczo. I dopiero teraz zdał sobie sprawę, że jego matka nie bez powodu wyszła do Justyny. Tymczasem Justyna, Helena i przyszła teściowa wybrały się do niewielkiego parku, który znajdował się niedaleko domu. Pogoda była ładna, nie było nawet wiatru. Justyna z zachwytem przyglądała się otoczeniu. Jakie to szczęście, że Ludwik dorastał w takim pięknie, mówiła. Och, wcześniej nie było takiego piękna. Ostatnio wszystko się pojawiło. Zrobili nam park, posadzili nawet duże drzewa. Ale my nie dbamy o to piękno. My, starzy ludzie, już tego nie potrzebujemy. Przyszła teściowa rozumowała spokojnie, ale Justyna czuła, że jest napięcie i nie podobało jej się to. Agnieszka, tak miała na imię mama Ludwika. Powiesz mi, co się stało? Ludwik i ja będziemy mieli dzieci. Co w tym złego? Justyna postanowiła zapytać wprost. Tak, masz rację. Nie podoba mi się to, powiedziała przyszła teściowa. Nie podoba mi się twój wiek. Za duża różnica. Kobiety rozmawiały i uśmiechały się do siebie. Mała Helena, która radośnie biegała po parku, co chwila oglądając się za siebie na matkę, a teraz babcię. Ale Ludwikowi to nie przeszkadza. Nie chce się kłócić. Chce, żebyśmy się dogadali jak dorośli. Czy to możliwe? Agnieszka odwróciła się do Justyny, spojrzała jej w oczy i powiedziała. Oczywiście, że możemy. Zostawisz mojego syna. On znajdzie sobie inną żonę. A jeśli tego nie zrobię? Justyna nie chciała się uspokoić. Nie chciała podnosić głosu, próbując od razu zgodzić się na normalną egzystencję dwóch kobiet w życiu Ludwika. Przecież doświadczenie pokazało jej, że jeśli matka jej męża będzie przeciwna, to rodzina nie będzie miała normalnego życia. Nawet nie wiedząc wtedy, że i tak będzie, nie ukrywała przyszła teściowa. A ja wiem, odpowiedziała spokojnie Justyna. Pojedziemy teraz do domu. Mieliśmy dużo czasu na głowie. Ja i tak wyjdę za Ludwika. To mój mężczyzna. Nie będę się nawet tłumaczyć. Jeśli nie chcesz aprobować jego wyboru, to nie. Justyna odwróciła się od kobiety i zawołała Helenę. Czas wracać do domu. Helena radośnie podbiegła do mamy, wzięła ją za rękę i obie szybkim krokiem ruszyły w drogę powrotną. Ludwik już szedł w ich kierunku. Martwił się, czy mama nie powie czegoś niepotrzebnego. Wszystko w porządku? Zapytał, witając się z dziewczynami. Wszystko w porządku. Tylko tak bardzo chcemy wracać do domu. Może już pójdziemy? Właśnie to chciałem zasugerować, powiedział, uśmiechając się szeroko. Szybko się spakowaliśmy, a mama i tata wyszli go odprowadzić. Nikt tam nie wspomniał słowem o Justynie. Wszyscy starali się dzielnie uśmiechać, za co Justyna była wdzięczna Ludwikowi. Podróż do domu okazała się długa, ale mała rodzina była najszczęśliwsza. Ludwik cieszył się, że Justyna nic nie wie, a Justyna cieszyła się, że Ludwikowi nic nie powiedziano. Życie wróciło na właściwe tory.
Nikogo nie zaproszono do Urzędu Stanu Cywilnego na rejestrację. Ja już miałam wesela, powiedziała Justyna. Nie potrzebuję uroczystości. A ja nie potrzebuję, odparł Ludwik. Lepiej pojedźmy gdzieś z rodziną poszukać pieniędzy. Zarejestrowali ślub i pojechali tym razem do krewnych Justyny, żeby się zapoznać. Mama Justyny jest starą kobietą. Późno urodziła córkę. Była zadowolona z zięcia, a nawet cieszyła się, że jest młody. Przyjeżdżaj często, powiedziała na pożegnanie, machając ręką i ocierając łzy z twarzy. Kochała swoją córkę i była gotowa zaakceptować każdy jej wybór, nawet jeśli jej się nie podobał. Czas mijał, życie rodziny było normalne, wszystko toczyło się jak zwykle. Justyna obudziła się wcześnie. Ostatnio czuła się słaba i trochę chora. I miała pomysł, z czym to może być związane. A dziś chciała to sprawdzić i jeśli wszystko się potwierdzi, sprawić przyjemność Ludwikowi. Szybko zrobiła test, upewniła się, że jest pozytywny i obudziła męża. Był szczęśliwy. Nosił Justynę na rękach i powtarzał, że chce syna, syna, a potem córkę, małą i piękną, taką jak ty. Mówił, uśmiechając się szeroko. Teraz ich życie wyglądało nieco inaczej. Mężczyzna starał się wykonywać większość obowiązków domowych, dając ciężarnej żonie szansę na odpoczynek. Justyna była mu za to wdzięczna. Na tym jednak niespodzianki się nie kończyły. Kochanie, szykuj się! Krzyknął mąż, wchodząc właśnie do mieszkania. Mam dla ciebie niespodziankę. Helena i Justyna ubrały się, ale nie prędko. Kobieta była już sporo po terminie porodu, więc brzuch nie pozwalał jej na szybkie ruchy, nawet jeśli się spieszyła. Ludwik stał tak w kurtce na progu, czekając na swoje dziewczyny. Podróż trwała około 15 minut. Zima, padający śnieg. Justyna patrzyła tylko przez okno, obserwując, jak duże płatki śniegu gładko osiadają na szybie i powoli topnieją. Dokąd jedziemy? Nagle oprzytomniała. To tajemnica, powiedział Ludwik. A Helena na tylnym siedzeniu pisnęła z zachwytu. Hurra, tajemnica. Uwielbiam tajemnicę. I tobie też się spodoba, powiedział Ludwik, uśmiechając się wesoło. No to jesteśmy. Zatrzymał samochód przy dużej bramie. Ludwiku, odwiedzamy kogoś? Dlaczego mi nie powiedziałeś? Mam na sobie garnitur i starą bluzę. Kochanie, wysiadaj. Mężczyzna delikatnie rozkazał. I Justyna wysiadła z samochodu. Zwiedzając okolice, dotarli do prywatnego sektora. Powstał tu całkiem niedawno. Domy rosły jak grzyby po deszczu. Deweloper szybko stawiał kolejne domki. I Justyna nawet o nich wiedziała, bo nie spojrzała na ich cenę w internecie. Ale uważała, że DLA ich rodziny to drogo. Zapraszam was, dziewczyny, do nas. Oczy Justyny zrobiły się wielkie ze zdziwienia. Nie mogła w to uwierzyć. Ludwik otwierał bramę kluczami, wpuszczając piękne dziewczyny.
Będziemy tu teraz mieszkać? Wybełkotała Helena. Pięknie. To nasz nowy dom? Tak, to nasz nowy dom. I jak ci się podoba? Justyna nie mogła uwierzyć w swoje szczęście. Oczywiście, że jej się podobało. Wszystko jej się podobało. Duży dom, a w środku było jeszcze lepiej. Przestronna, jasna kuchnia z ogromnymi oknami. Sypialnia na parterze, 3 pokoje na parterze. Dokąd jedziemy z tak dużym domem? Zapytała Justyna, przyglądając się każdemu z nich. Jak to? Teraz pokoje DLA Heleny, twojego syna i naszego wspólnego dziecka, a potem jak będzie dziewczynka, to coś wymyślimy. I damy radę. Już to zrobiliśmy. Ludwik wyjął dokumenty z teczki. Płaciłem za ten dom przez 2 lata, a dziś oficjalnie jest nasz. Hurra! Krzyknęła Helena, wybierając swój pokój. Potem zaczęły się ciężkie dni. Trzeba było wszystko przenieść i urządzić, przygotować się na dziecko i przyzwyczaić do tego, że teraz mieszkają trochę dalej od szkoły, Helena od przychodni. Ogólnie było dużo do zrobienia. Justyna urodziła syna o imieniu Stepan. Ludwik był najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Bardzo lubił własne dziecko, choć nie zapominał o Helenie. Ją też starał się zadowolić. Justyna została w domu z dzieckiem i zajmowała się domem. Bardzo to lubiła, a mężowi podobało się, że żona nie jest całkowicie pochłonięta dzieckiem, ale ma czas na wszystko. Dzisiaj skończyłam zasłony, powiedziała, gdy tylko się wprowadzili. Justyna poprosiła męża o maszynę do szycia, żeby mogła sama szyć zasłony i inne drobiazgi. Ludwik początkowo myślał, że tylko jej się śni, bo wielokrotnie słyszała od znajomych i braci, że małe dziecko pochłania cały jej czas. Ale Justyna nie rezygnowała ze swoich marzeń. Znalazła nawet czas i była w tym dobra. Wiesz, tak sobie myślałam, że po macierzyńskim nie chcę iść do pracy. Może zajmę się szyciem na miarę w domu. To dobry pomysł, kochanie, odpowiedział Ludwik. Był bardzo zmęczony, więc poszedł prosto do łóżka. Justyna kończyła jeszcze pić herbatę, gdy na telefon męża przyszła wiadomość. Justyna najpierw chciała zadzwonić do Ludwika lub zabrać mu telefon, ale potem zmieniła zdanie. Wzięła telefon i przeczytała. Będziemy w piątek. Krótka wiadomość od mamy. Kobieta nie zagłębiała się w korespondencję. Piątek był za 3 dni. Kiedy Ludwik miał ją ostrzec? Rano kobieta postanowiła, że nie powie tego, co wie. Ludwiku, mama dzwoniła do mnie wczoraj z prośbą, żebym przyjechała. Jej zdrowie nie jest najlepsze i chce zobaczyć wnuka. Mogę pojechać z dziećmi? Jak najbardziej. Ludwik był szczęśliwy. Nie wiedział, jak powiedzieć żonie o przyjeździe krewnych i zdawał sobie sprawę, że Justyna nie będzie zachwycona. Nawet jeśli nie poruszyli tego tematu, to i tak było to zauważalne. Justyna starała się nie mówić o jego rodzinie. Mężczyzna sam odwiózł rodzinę do domu teściowej i wrócił do domu, by spotkać się z bliskimi.
Jak minęła podróż? Zapytał ojca, ściskając mu dłoń. Jak zwykle. Co za dom tu macie? Tak, jak minęła podróż? Zmęczona oczywiście, powiedziała mama, wchodząc do domu. Dobrze się zadomowiłeś? Gdzie twoja żona i wnuk? Mamo, tato, sprawa wygląda tak. Justyna musiała pilnie wyjechać do mamy, więc jej nie będzie. Jak to jej nie będzie? Czy to jej sposób na okazanie braku szacunku? My też przyjechaliśmy odwiedzić wnuka, odpowiedziała niezadowolona mama, ale Ludwik dodał. Mamo, myślę, że oboje wiemy, że tak będzie lepiej. Rozumiem. Postanowiła odwrócić cię od nas, prawda? Matka nie uspokoiła się, nie była zadowolona. Była zła na synową. Już prawie się z tym pogodziła, przyjechała pogratulować jej narodzin dziecka, a teraz tu jest. To brak szacunku. Daj mi jej numer, zadzwonię do niej. Mamo, przestań. Nie musisz do nikogo dzwonić. Przyjechałaś w odwiedziny i cieszę się, że cię widzę. Miłych wakacji. Justyna już przygotowała dla ciebie pokój. Lodówka pełna artykułów spożywczych i gotowych dań. Justyna też się spisała. Tak, stara się jak może. Próbowała nawet wyjechać, zrzędziła matka. Ojciec był zaskakująco spokojny. Daj spokój, Agnieszko. Nie przyjechaliśmy tylko w odwiedziny. Nie chciał ci powiedzieć? Ludwiku, ale mama potrzebuje pełnych badań. Coś jest nie tak z jej zdrowiem. Dlatego tu jesteśmy. Zostawię mamę tobie, a ja sobie pójdę. Mam pracę. Miałem nadzieję zobaczyć wnuka, ale chyba następnym razem. Ojciec posiedział chwilę, zjadł i wyszedł. Miał jeszcze długą drogę do domu, a w domu zostawił mamę. Miałam nadzieję, że odpocznę, narzekała. Całe wakacje poszły na marne. Wszystko muszę robić sama. Mamo, odpocznij, nabierz sił. Justyna zaraz tu będzie. W lodówce jest mnóstwo jedzenia. Co to za jedzenie? Ma ponad 40 lat i nadal nie nauczyła się dobrze gotować. Po tylu latach nic dziwnego, że mężowie od niej uciekają. Mamo, mężowie Justyny nie uciekli od niej, tylko ona ich zostawiła. A tak w ogóle to nadal jest z nimi w dobrych stosunkach. Pomagają dzieciom. No to będziesz miała z nią potem normalne relacje. Jak myślisz, dlaczego uciekła z powrotem do mamy? Musi mieć kogoś innego. Mamo, dlaczego teraz to mówisz? Nigdy nie myślałam, że taka jesteś. Myślałam, że wszystko z tobą omówiliśmy, powiedział sucho syn. Nagle poczuł się nieswojo. Przychodzisz do naszego domu i mówisz bzdury o mojej żonie. Tego wieczoru Ludwik nie odezwał się już do matki. Agnieszka, czując, że źle postąpiła, podeszła rano do syna. Przepraszam, Ludwiku, nie chciałam. Nie wiem, co we mnie wstąpiło. Po prostu nie podobało mi się, że ona jest o tyle starsza. Wiesz, ty masz całe życie przed sobą, a ona jest już stara.
Mamo, ona nie jest stara. Zakończmy tę sprawę raz na zawsze. Podoba mi się i to się liczy. Kobieta jest cicho. Oczywiście chciała teraz zabrać głos. Powiedzieć, że nie podoba jej się, że synowa odchodzi, że nie okazała szacunku. Ale wciąż musiała tu mieszkać, gdy trwało badanie. Lepiej więc było na razie milczeć. Agnieszka zacisnęła usta z niezadowolenia, ale milczała. Justyna i dzieci wróciły tydzień później. W domu zapanowała nowa rutyna, która bardzo jej się nie podobała. Agnieszko, to jest mój dom i będę robiła, co mi się podoba. Justyna nie wytrzymała. Jak śmiesz? Opiekowałam się twoim mężem, ty bezwstydna suko. Wiedziałam, że prędzej czy później pokażesz zęby. Oczywiście, że wiedziałam, jesteśmy prawie w tym samym wieku. Teściowa nie chciała się uspokoić pod nieobecność Ludwika, ale Justyna postanowiła też, że nie pozwoli się obrażać. Chciała to zrobić normalnie, ale teściowa z tego zrezygnowała. A Justyna miała nadzieję, że ich spotkania ograniczą się do minimum, ale skoro tak, to nie chciała milczeć. Jeśli uważasz, że 15 lat różnicy to ten sam wiek, to Ludwik i my jesteśmy w tym samym wieku. Co oznacza, że nie ma powodu, żebyś się złościł. I to by było na tyle. Jesteś w moim domu. Powinieneś też okazywać szacunek. Rozumiesz? Agnieszka, wciąż zaciskając usta z frustracji, poszła do swojego pokoju. Była przyzwyczajona, że traktuje się ją z szacunkiem. Przez 2 dni w domu panowała cisza. Nikt się nie kłócił. Ale tylko dlatego, że kobiety nie odzywały się do siebie. Ludwik, który rozumiał, co się dzieje, rozmawiał z mamą. Ale ona nie poszła na żadne ustępstwa. Justyna natomiast zajęła stanowisko. Ludwiku, kiedy jechaliśmy do mamy, wiedziałam, że przyjadą twoi bliscy. Wiem, że nie byłam dla nich w odpowiednim wieku. Chyba było wiele kryteriów i czuję się źle. Wiem, że to twoja mama. Rozumiem, że nie możesz wybrać między nami, ale proszę, ogranicz nasz kontakt do minimum. Nie chcę być tak traktowana. Nie zasługuję na to. Ludwik tylko skinął głową. Wiedział, że żona robi co może i już planował odwieźć mamę do domu. W końcu badanie się skończyło. Ale z raportu, który otrzymała, wynikało, że konieczna będzie interwencja chirurgiczna. Innymi słowy, operacja. I Agnieszka musiała zostać trochę dłużej. Gdy Ludwik zawiózł matkę do szpitala, Justyna odetchnęła z ulgą. Nastała cisza, o której od dawna marzyła. Minęło kilka dni. Ludwiku, twoja mama dzwoni. Kobieta niosła słuchawkę mężowi. Nie chce z nią rozmawiać. Ludwik był wtedy bardzo obrażony. Może to coś poważnego. Przecież miała operację. A, taką zwykłą. Nie lubi mojej rodziny, ale nas odwiedza. A potem mówi, co jej się nie podoba. Niech sobie żyje bez nas, a po szpitalu zabiorę ją prosto do domu.
Justyna słuchała męża, w jakiś sposób go rozumiała, ale pojechała do szpitala. Agnieszka zadzwoniła do syna z prośbą o pomoc, ale on od razu powiedział: proś o pomoc tych, którzy pasują do twoich parametrów. Justyna powiedziała niskim, słabym głosem: co ty tu robisz? Jesteś w szpitalu, potrzebujesz pomocy. Przyniosłam ci jedzenie, są książki, czysta pościel. Zresztą pytałam lekarza, co on na to, więc przyniosłam. Agnieszka rozpłakała się. Przepraszam, Justyna, przepraszam, pomyliłam się. Tylko ty przyszłaś, a ja wszystkich obdzwoniłam. Nawet cię nie zapytałam i mówiłam różne rzeczy. Justyna nic nie odpowiedziała. Agnieszka została wypisana ze szpitala. Nie została długo, tylko poszła prosto do domu. Nie zawracała już głowy synowi i synowej. Mówiła wszystkim, że Ludwik jest największym szczęściarzem, bo ma taką mądrą żonę.